Witam, witam, z tej strony Duncan 506. Dzisiaj ze mną jest Demolition.
Demolition Man. Dzień dobry.
No. Tak jak obiecałem, będzie łaźnia. Niestety nie dobiłem 400 poziomu, ale jak widać tutaj nikogo nie ma. Za 4 minuty zamyka się i będę miał czas do 40 po. Tutaj jak widzicie jeszcze loty z ekspienia. Trochę tu zostawię miejsca. Nie wiem po co, ale
Ja robię dzienne.
no i prawilnie.
Ale chęci bardzo dużych nie mam.
Póki co nie lognę na fowerka, bo mnie wyrzuci z łaźni. Spójrzmy sobie. No dobra, nie będę patrzył co teraz. No i co demo? Czekamy.
Nożyczkę. A do której tam jest?
Do 30 po jest otwarta. Sorry za telefon, wyciszałem.
No.
I do 40 po muszę przetrwać. I chyba że nikt tu nie wbije, to będę się siedział 10 minut. Szybko to tutaj jest. Hop. Okej. Nic ciekawego. Jak i tak również dupa.
Zaraz zbieramy na tego. Na strzelca.
Demo jest i dobrze.
Jestem.
Jak widać jeszcze za 2 minuty zamyka łaźnię. Tutaj obserwujemy, czy ktoś się pojawi. Będę się...
A jak właśnie zamknął, to już wygrałeś.
Nie, muszę poczekać do 40 po. Nightshade niestety chciał zobaczyć tą łaźnię, ale no trudno, zobaczy dopiero na YouTubie.
A właśnie kiedy się zaczyna? O jakie dni?
Ta w 30-40 zaczyna się... To tak. Dzisiaj środa, tak? Tak, w środę od 20 do 20:30 jest wstęp i potem się zamyka do 20:40 jest łaźnia.
I następny, potem jest łaźnia we wtorki, tak? We wtorki. Nie wiem, o której tą godzinę. Z 4159.
Ale mi chodzi o level, co ty masz?
No.
Czy dwa razy tak samo, czy to jeden raz?
Raz na tydzień. O, widzę Demokiszy grę w Lola. Za minutę się zamyka łaźnia.
No.
Tutaj jakieś takie słabe EQ, byle było. Umeczki to też takie Iceland, żeby coś tam było.
Kolega 50, pozdrawiam.
No. Coś.
No i kolega Duncana oraz... Pozdrawiam. Pozdrawiam.
Czekaj chwilę. ZW.
Dobra, jestem. Halo.
Jestem.
Ja też jestem.
Dobra. Było mnie teraz słychać, czy mikro było włączone?
Mikrofon był włączony.
To dobrze. No i co? <laughs> Czekam 10 minut teraz.
Co powiedziesz? No i coś 50, coś nie wiem.
No i nikogo nie ma. No to trudno.
Nie wygrałeś? Ile pecha?
No, muszę czekać do 40 po.
Ile pecha dostaniesz?
Nie wiem, wiesz.
Wiesz, ludzie nie wiedzą i nie przyjdą <laughs> się bić.
No.
No byś chciał tak powiedzieć, nie? Tak.
No, dopiero na 40 poziomie, tak jak mówiłem. Dobra, no i zamknięta łaźnia, mogę sobie chodzić. Harib de Impresario.
Niektórzy, wiesz, sobie myślą, że...
Elae chciała wybić na tą łaźnię, ale nie widać jej.
Ja oczywiście zobaczę, czy jest na LAE. Oczywiście, że nie ma.
No, oczywiście.
Pozdrawiamy. Pozdrawiamy Elizę.
Dokładnie.
Z klanu nietypowo.
Tak, tutaj czat klanowy. Nie będę udostępniał całego. Bo nie wypada. No i co? Czekamy. Nie ma nic do roboty naprawdę. Tylko czekać. I czekać. Jak tam Demo, kim grasz?
Ja sobie muszę coś zobaczyć.
Okej.
Dokładnie. Czekamy. Jeszcze 8 minut, tak jak widać. O Boże, 7 minut, a to się długo czeka. No nic, trudno, czekamy.
Halo?
Dobra, właśnie jestem na łaźni. Łaźnia jest pusta. No, przywitaj się, 38.
Który masz level? No, cześć, cześć.
Ty. Dobra. Łaźnia jest pusta, jak wbiłem, tak sam jestem. Jeszcze czekam 7 minut, wbiłem 38.
Ja jestem kolego. Drogi. Halo.
Halo, halo.
No, cześć, cześć. Też jestem.
O, cześć, Najciur.
No i czekam.
Zaproszenie od kogoś dostałem.
Demolition Man, jak tutaj widać, jest 7 w topce. Ty chcesz przebić Demiurga, czy chcesz zostać na 265?
Oczywiście, że chcę 260 dobić, 268 level.
Czyli?
Ponieważ lotem legendę z Machoteka.
A tutaj pozdrawiamy tą osobę, którą tutaj pokazuję.
<laughs> No.
LAE. Ja jestem 69.
Siostrę.
No, przypadek 69 może.
No. Przyrodnie siostrę. Nie no, siostrę.
Bym lagnął na fowerka, no ale wiem, jak to się skończy, że z łaźni mnie wywali.
Mhm.
Pokaż mi tutaj.
Red Helios to był.
Wiesz co, nie wiem.
Dajcie pana szanownego.
No i czekam jeszcze te 5 minut.
Jak myślisz, ktoś wejdzie?
No już nie może. 5 minut temu jest zamknięte.
Że... No tak, przecież.
Od 5 minut. Ja wolę, ale to jest...
Sam jesteś.
No to jakie to jest nudne stać sobie tutaj. I chodzi, żeby przypadkiem awka mi nie wywaliło.
No, albo żeby ci ten coś nie zlagowało przypadkiem i nie wyłączyło ci, o jest.
Nie no, no. Jestem ciekaw, ile to PH daje.
700 chyba.
Nie, skoro w wtornek daje tam bodajże 600.
Jakieś 2M też dostaniesz.
Jak wtornek się dostaje 700 kiepie czy 800.
To Tornek to jest 5,9, tak?
Tak, w Mytar chyba chodziło ci, że 2M.
Nie wiem, ja oglądam, jeśli chodzi tylko właśnie 5,9 4,0, więc o jednej z tych mówię.
No nie wiem, przekonam się. Zobaczę sobie na odcinku. Nie będę wam mówił specjalnie, żeby sobie nabić wyświetlenia. Nie no, żartuję.
Magę zakończył grę. Ile ma?
Wiedziałem, wiedziałem. O, skończyłem już łaźnię.
Ile saj? Aha.
Nic, tylko błogo.
I co, ile?
Co za gadasz?
Co?
Lol.
Jaki było?
Żadnych PH. PH nawet?
Nie zasłużyłem.
Ty, mogę sobie farmić błogo.
Syn.
Lol. <laughs> Patrzcie, udostępnię wam. Patrzcie. Szybko. Patrzycie?
No poczekaj.
Mam już 3 błoga.
Syn.
<laughs> No. Patrzysz?
No, ładuj.
Nightfield, patrzysz?
Czekaj.
Szybko, szybko.
Teraz nie mogę.
Bo zaraz mi się łaźnia kończy.
Nie mogę teraz. Pokaż.
Patrzycie? Powiedzcie kiedy.
Tak, tak, o teraz widać.
No, patrzę, patrzę.
Patrz, mam...
No masz trzy.
O Jezu, wcisnąłem next.
No.
I 4 błoga sobie sfarmiłem. Bo wciskałem tam exit dialog i ten. <laughs> I tak ciągle wciskałem. I 4 błoga mam.
A dobre?
Teraz ci powiem. Wszystkie cechy 18, unik 4 na ten level. Przywraca 72, SA 018. Lol.
Takie przeciętne.
No. To dobra. To dziękuję za oglądanie. Niestety łaźnia była gówniana, nudna, nikogo nie było. To subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. Cześć.